Otwieramy kopertę. Tu jest, otwieramy kopertę. W kopercie jest pan Grzybek. W kopercie jest Grzybek. W kopercie jest pan Grzybek. Ładny, kurna. Zamykamy grzybka w kopercie. Zamykamy grzybka w kopercie, ładnie w kopercie. W kopercie. Tu jest Tęcza muzyka, tu jest Tęcza muzyka, tęcza. To mi dał Grzybek Borowik, oczywiście, to mi dał oczywiście Grzybek Borowik. O. Tego nie pokażę, bo mnie zgłoszą na końcu moje konto za udostępniania danych i wizerunek innych kanałów na YouTubie i tego nie, i taką będę miała pomoc, że nie ma co tego pokazywać, bo to w ogóle to się nie opłaca. To się zostawię na kiedy indziej, niech to tak będzie. Tutaj jeszcze jest dobrego. O. O. Tutaj mi Anonimus popsuł telewizor 55 cali, taki mi robił ekran. O. I tutaj Anonimus mi dał M jak Mariusz. M jak Mariusz to Mariusz Marciniak. Tu mi dał Grzybek Borowik na platformie YouTubie na Tęcza Muzyka, a tu mi Anonimus popsuł telewizor. Ale niestety, słuchaj, to jest po prostu złudne, żeby ktoś mi pomógł. To jest po prostu złudne. Tak, na YouTubie dali mi Tęcza Muzyka, Mariusz Marciniak i Anonimus popsuł mi telewizor 55 cali na YouTubie. A Niku Serwis odmówił mi pomocy, bo głupotami się nie zajmujemy. Aby trzeba płacić pieniądze, więc